Siemka, Temka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj można powiedzieć, że coś w klimacie Albion News będziemy mieli. A takie ciekawostki ze świata Albiona będą przedstawiane. Mianowicie zacznijmy od tego, że statystyki z premiery Albiona, gdzie jesteśmy dosłownie 2 tygodnie po tym, kiedy wyszło free to play, no już nie licząc tych 5 dni opłacanych, prawda? Dosłownie 2 tygodnie, kiedy wszyscy mogą już w to na swobodnie grać, na spokojnie, bez kupowania, bez wydawania jakiejkolwiek złotówki, prezentują się tutaj następująco. Mianowicie mamy 2,9 miliona killi, nie fejmu, tylko killi. Prawie 3 miliony razy ktoś umarł na wschodnim serwerze, kiedy ten serwer jest tylko dosłownie 2,5 tygodnia. Mamy wykopane 2 miliardy surowców prawie. Oj. To nie jest fame, to są po prostu liczby. Ktoś tyle razy kopnął surowiec. Do tego zebrane marchewki 37,5 miliona prawie, otwarte skrzynki prawie 10 milionów, zabite króliczki, F poproszę w komentarzach dla króliczków, 2,7 miliona, masterpiece'y wykrafcone 54 tysiące prawie, rybki złowione 13,7 miliona i rozwalone itemki prawie 21 milionów. Dodatkowo totalna kumulacja. Totalny skumulowany czas gry wszystkich graczy to prawie 1100 lat. Rozumiecie? Prawie 1100 lat gameplayu się odbyło przez sumowane całe społeczeństwo, ale w 2,5 tygodnia, także nieźle. No i tak to by się tutaj prezentowało, także taka garść bezużytecznych informacji. A teraz przejdźmy do tych, które może niektórych z Was, filantropów sztuki i skinów w Albionie, zainteresują. Mianowicie w tym sezonie mamy płytową pumę. W tym sezonie poleceń. Co to oznacza? No, że ponownie pojawia się skin, który był jakieś 2,5 roku temu. Kurczę, nie pamiętam. Ale jeszcze grałem wtedy na starym koncie, więc może 2,5, może 3 lata temu, mniej więcej, był ten skin dostępny za polecenia i no słuchajcie, dość mocno się zdążył napompować. Tutaj za bardzo ciekawych informacji nie ma, po prostu za polecenie w tym momencie można to dostać i teraz te skiny będą co miesiąc się zmieniały, podobno. Co miesiąc będzie nowy pakiet polecenia.
I będą pojawiać się skiny, które już były. I tym jednym prostym info i wkroczeniem tego skina faktycznie, który już był, rozwalili totalnie ekonomię skinów, właśnie skinów za polecenia. Bo jeśli mogą się wszystkie pojawić ponownie, to czemu one mają być jakoś specjalnie traktowane? Czemu ich cena ma być jakaś wywindowana? Takie steel plate'owe pumy, czy tam bystrzaki, no chodziły już leciutko po 50 milionów czy po 70, parę miesięcy po tym, jak nie można było ich dropnąć. A od tego czasu minęło z półtorej roku, więc powinny się jeszcze bardziej napompować. A tutaj nagle pyk, sprzedaż za 20 milionów. O i proszę. Tak, 25 milionów kosztuje. W tym momencie można sobie kupić, ale po co, jak można sobie po prostu alta załatwić, 18 milionów wydać i też mieć taką pumę. Więc tak naprawdę wszystkie skiny, które tak długo trzymaliście, które pompowały się i mieliście nadzieję, że hajs z nich będzie niesamowity, okazuje się, że są warte tyle co premka. Więc ja na przykład kupiłem sobie bardzo dużo, bardzo dużo, no 8 takich sarenek. Jedną z polecenia miałem i 7 kupiłem po 20 milionów. I już były po 30 milionów. Nawet tutaj mamy jedną sprzedaż za 28 milionów, jeszcze miesiąc temu cały. A teraz już są tylko po 16,5 miliona. Także wszyscy, którzy zainwestowali w te skiny kupę hajsu i już myśleli, że są bogaczami, możecie pogratulować SBI niesamowitego ruchu ekonomicznego, rozwalającego totalnie tą dziedzinę. Także wszystkie skiny w tym momencie lecą na łeb, na szyję. Wszystkie, które były tak napompowane. Puma okultystyczna, która już kosztowała lekką ręką 500 milionów. O, sprzedała się za 125 milionów. Ha, no kto by pomyślał. Ludzie się po prostu pozbywają na potęgę teraz tych skinów, bo wiedzą, że niedługo może się to pojawić gdzieś na rynku i jak gdzieś jakieś zlecenie po prostu kupna wisi, to jest dla nich po prostu zbawienne, że mogą w tym momencie pozbyć się tego, bo ktoś zapomniał usunąć. Więc jeśli macie jakieś zlecenia kupna powyżej 18 milionów na skiny, które już były, to wiecie, takie nie jakieś rekrutera, tylko normalnie za polecenia, to radzę wycofać te zlecenia, bo ktoś wam to wepchnie zaraz. Co tam jeszcze były za skiny? Można by poszukać w sumie, bo to jest w wanitkach. To będą czwórkowe skiny i to będą skiny głównie na jakieś mounty. Na przykład jednorożec, unicorn.
Tak, ten to w ogóle jest odjechany. Ten to nic nie stracił. Ten po prostu jest tani. Ale był tutaj, o, taki skin na przykład i no cóż, jest warty dalej 8,5 miliona. Niektóre to nie zdążyły nawet zdrożeć, jak widzicie. A niektóre to będą teraz tanieć w tempie ultra. Ale właśnie, skiny, których dosłownie jest kilka sztuk, to ich nie tyczy. Ale skiny, które właśnie były w masówce dosłownie do zdobycia. Alpaka. O, alpaka, po ile tutaj jest? 125 milionów była tutaj, jakieś sprzedaże nawet, a teraz już, chociaż ciekawe, czy ta alpaka wróci, nie? W sumie jeśli by wróciła, to warto by było jeszcze tutaj ją sprzedać za 30 milionów, póki jeszcze takie zlecenia tu są. O, widzicie, już ktoś to zrobił. Już ktoś tutaj puścił za 30 milionów po tym, jak info poszło. Bo tej alpaki jest naprawdę niedużo na rynku. Ona też była za jakiś sezon poleceń i tutaj już ktoś po tym info puścił za 30 baniek. Jeszcze coś tutaj takiego jest, to było niedawno, więc to jeszcze nie. White Tiger nie. Lynx, o kurczę, ten skin to w ogóle dostał po dupie. On nawet nie zdążył zdrożeć. Także są takie skiny, które po prostu nigdy nie zdrożały, było ich po prostu za dużo, ale są takie skiny, które sprzedawały się bardzo dobrze po wysokich cenach, a po tym info po prostu poleciały na łeb, na szyję. Jest ich trochę i teraz jeśli macie jakiekolwiek, to warto przejrzeć swój plecaczek. Możemy sobie jeszcze zerknąć na jakiś inny market i zerknąć, czy te okultystyczne pumy, w sumie to widziałem taką jedną, chyba za 300 milionów się ostatnio sprzedała, a teraz jak ta już steel plate'owa się pojawiła, to niedługo pewnie się pojawi ta okultystyczna, więc jej cena też zjedzie dosłownie momentalnie do 18 milionów. Dosłownie, do ceny premki. Przynajmniej tak powinno się stać, ale jazda, nie? Że trzymaliście sobie jakieś takie skiny mega drogie, one już były napompowane, już mieliście w głowie, nigdy więcej nie wydropią, teraz tylko czekać, aż zarobią na siebie coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i nagle myk i tracicie połowę hajsu albo więcej. Dobra, zerknijmy tutaj na Cougary. O, sprzedaż za 325 milionów. Zobaczcie, niecały miesiąc temu. 325 milionów. I teraz tak naprawdę, jeśli to ma się faktycznie pojawić niedługo znowu, to tutaj jest takie zlecenie kupna za 55 milionów. Może warto rozważyć, żeby komuś to jednak opchnąć za te 55 milionów? Tutaj 49, 45, sprzedała się nawet za 50 ostatnio, ale poszło info, pyk, już nagle po 20 milionów się sprzedają, bo pewnie były takie zlecenia kupna po 20 milionów, więc kto sprytniejszy, to tutaj szybko to opchnął i się pozbył po prostu problemu. No, alpaka 73, tutaj na razie nie puszczają tego. Może alpaki nie będzie, nie wiadomo. Nie wiadomo, które z tych skinów będą. Ale na przykład taki jelonek, siup, sprzedawał się po 30 milionów, a teraz się sprzedaje po 8, po 9. No, także jest niemiło niestety z niektórymi skinami. I tak chciałem was po prostu ostrzec, że może być nieprzyjemnie. O, to jest w sumie rekrutera. To nie stanieje. Ale. Ten był niedawno, ale też za drogo to on się nie sprzedaje. A linksiki dali tutaj jest. Te linksy to strasznie dostały. Tutaj 14 milionów się sprzedawało, teraz się sprzedaje po 7, po 5. No. Także jest lipa. Jak myślicie, napiszcie w komentarzach. Ja oczywiście uważam, że to był po prostu kretyński ruch, żeby coś takiego zrobić. Dlaczego ludzie, którzy nie grali kiedyś, mają mieć dostęp do skinów, które były tak naprawdę ekskluzywne? No bo tak w sumie na to się patrzyło. Skiny, które miały być raz wyrzucone i miały być przywilejem tych, którzy sobie albo wtedy grali i go zdobyli, albo teraz muszą wyłożyć po prostu znacznie większą kasę, żeby coś takiego dostać. No, o to w tym chodzi chyba, nie? Tak samo w sensie na przykład jak macie jakieś skiny, które były kiedyś tam wypuszczone raz i nigdy więcej, to one też się, o, chociażby naklejki z Katowic powiedzmy 2014-2015, przecież one tak zdrożały, bo nigdy więcej ich nie będzie. I wszyscy o tym wiedzą. I to jest część ekonomii właśnie takich marketów. Dlaczego oni to nagle psują? Tego po prostu nie jestem w stanie zrozumieć. I tak, jednorożec nigdy nie zdrożał. Zobaczmy sobie tutaj jeszcze. To są takie sztandarowe przykłady, te okultystyczne pumy, dlatego je pokazuję. Tak samo tutaj 42 miliony, pyk się sprzedawało, a tutaj już po 15 idzie, bo info poszło. I tutaj w Caerleonie 325 milionów poszło, a tutaj po 150. No, także jak ktoś ma okultystyczną pumę, to tak, wiecie, tam jest jeszcze jedno zlecenie za 55 milionów, więc może warto sprzedać, zanim ktoś je wycofa. A może warto poczekać miesiąc i okaże się, że w następnym miesiącu będzie ta okultystyczna puma za polecenie i będzie warta tylko 18 milionów? Ciekawe. Także cóż, jak sami widzicie, do 5 maja jest ten skin, więc od 6 prawdopodobnie będzie już kolejny.
Smutne rzeczy. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się i tak napiszcie ciepłe słowo do SBI w komentarzu. Wpadnijcie oczywiście na Twitcha, link poniżej. Trzymajcie się.